Nagra jakiś film.
Ja siemanko, z tej strony Michał na Zakodziko na kanale. Um, um, i ze mną tutaj jest na serwerze Filip.
Czekajcie.
Ja tylko przyciszę muzykę, żeby, żeby nie było słyszeć. Um, I tak, to jest Big Braina, będzie też dużo odcinków z tego. Um, postanowiłem, że zobaczyłem um, taki serwer. No i ten, um, dzisiaj też będzie um, z Minecrafta. Um, tylko że będzie to Bedrock Edition. No niestety, no. Przykro mi. Mm, w kolejnym, w kolejnym odcinku może będzie. Um, jeszcze um, jak minie ten odcinek z Roblox Edition, znaczy Minecraft Edition, to będzie może Java Edition. Tak? Um, a ja chcę tutaj sobie wziąć um, ten, taką książkę. A w ogóle tu jest książka za pięćset trylionów monet. No tak, ona jest bardzo droga. Kolejna ile będzie kosztowała? Więc co? W sumie bardzo szybko się to czyta. A ile jest w ogóle za trzysta monet? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, co nie?
Tak. Koniecznie.
Koniecznie. Dobra, ile tam to kosztowało? Dobra, jest. Teraz mamy dwieście. Dobra, mogę teraz robić sobie po dwieście. Patrz, jaką teraz mam głowę. Teraz mam mega wielką głowę i skaczę. Jak chcecie być tacy mądrzy, to musicie kliknąć łapkę w górę. Co? No i po prostu jak zostawicie też sub, jak zostawicie subskrypcję, to, to plus to, to chłopie i chłopie albo dziewczynom plus sto I Q dla ciebie. Ten, który zasubskrybował, ma sto I Q plus sto I Q. Um, każde dziecko ma z um, sto dwadzieścia I Q, to teraz macie dwieście dwadzieścia I Q. Czy tam sto sześćdziesiąt, już nie pamiętam. Ja mam bardzo dużo I Q, bo ja już subskrybuję dużo youtuberów. Tylko niestety nie pokazuję na odcinku.
Ej, załóżmy, że jak zrobię taki filmik, to tyle, ile zasubskrybuję kanałów, to tyle będzie, nie wiem, subskrypcji, to tyle jeszcze zostawicie subskrypcji. Macie jeszcze czas, żeby, żeby był live. Oczywiście. To więc szybko. O tam. Mm, em, em, subskrypcję dajcie. Bo to jest mogę czterysta. Upgrade'y. A to, to Polak w ogóle stworzył. Bo jest tablica wyników normalnie. Chyba zobaczymy, jak jest, gdy teraz taką... Wow, już tak wysoko skaczę. Um, wcześniej dotąd gdzieś skakałam, a teraz patrz, dokąd skaczę. Co nie? Ach, mogę już doskoczyć normalnie do tego, tego progu. Mogę skoczyć sobie na fontannę. A, wcześniej już mogłem. Ale my się nie zajmujemy, tylko po prostu sprzedajemy. Kolejna książka kosztuje dwa tysiące pięćset. To więc kupię sobie za tysiąc dwieście. Um, I kolega jest tutaj. Tu masz pomarańczową książkę. Ile twoja pomarańczowa książka daje?
Moja?
Plus dwieście I Q.
No. Ja już ją mam i będę kupywał za pięćdziesiąt k.
Tym więcej, patrzcie, jeżeli kupię tą książkę, to dostaniecie, jak zasubskrybujecie kanał, to dostaniecie plus pięćset I Q.
Książkę.
Tak. A jak nie, no to jak nie zasubskrybujesz, to, to po prostu nie masz I Q. A jeżeli nie załapkujesz filmiku, to po prostu jest ciebie gej. Taki rudy, rudy gej. Ale fajnie jakby zasubskrybował. Jakby, jak nie załapkujesz, no to nie jesteś zbyt taki popularny. Po prostu nie za dużo zwracasz uwagi na to.
Um, jak załapkujesz i odłapkujesz, to też może być. Chciałem sobie kupić nieskończoność pojemności.
Ja patrz, jaki mam duży mózg.
Wiem, dobra, sprzedajemy.
Widzowie, to jest nienormalne.
No jakiś...
Jeden typ ma większy ode mnie.
Tak, on ma taką wielką głowę. Dobra, zobaczymy, um, jaką ja teraz będę miał wielką głowę. Ty masz pojemność dwanaście tysięcy, z czego widzę.
No.
A ja mam osiem, osiemset tysięcy.
Jesteś przy mnie. Wyścigi robimy. Rób wyścigi.
Ech.
Ja już idę, pa.
To już jest koniec.
<laughs>
Ty, ale bardzo dużo za to zarabiam.
Koniec? Dobra. <laughs> Chyba mogę już kupić.
Jakiś typ ma milion monet.
Tak, mogę już kupić, mogę już kupić. Znaczy, a. Już kupiłem to za pięćset I Q.
Okej. Okay. Niestety, żeby tego wyjść, to trzeba wziąć ulepsz. Zobaczymy, jak ja skaczę. Wow, teraz to skaczę się.
I ale ja wskoczę wysoko. Chodź, chodź do mnie.
Uuu.
Patrz na... Co jest? Ale ja...
Jesteś zbyt...
Kurde. Michał, wiesz,
Co?
że ja jest... Mam za duży mózg.
Za duży? No to...
Ja mamy chyba z kilka tysięcy już I Q.
I Q. Ile mam w sobie I Q? dwanaście tysięcy.
dwanaście.
Teraz już mam zero I Q.
No teraz, bo...
To sprzedałeś.
No tak.
Um, ja próbuję dobić. O, już mogę.
Patrz, patrz, Michał.
To?
To ja jestem.
Mogę to w końcu kupić. Kolejny kosztuje... To jest ta twoja książka za dziesięć tysięcy.
Nie, ja mam, ja mam, ja mam zieloną. Mam zieloną.
No tak.
Ale miałem.
No tak. Teraz to się du... Du... Bardzo dużo. Teraz mamy bardzo dużo I Q dostajemy. Za ten jeden. A ile jest kolejna książka?
No.
O, chłopie, za dwa tysiące czterysta.
<laughs> Ale ja mam duży mózg. Muszę sprzedać już. Muszę chyba już kupić. Nie mogę ulepszyć.
Um, dostaję po siedem... Po siedem, co jest? Tylko dostaję po siedem kropka zero fars.
Ja tak długo klikałem, że mam już pięć tysięcy. Dobra, będę zbierał na książkę. Kolejną. Albo nie, po co? Ja mogę mieć przecież większy mózg. Kolejny za cztery tysiące. Dobra, zobaczymy, jaki teraz będę miał wielki mózg. Okej?
Dobra. <laughs> Mogę ulepszyć już.
Chodź tutaj.
Już mam, mogę mieć dwadzieścia pięć I Q.
Mhm.
Dobra, idę. Tutaj jesteś?
Tak, oto mój mózg.
Ja mogę jeszcze bardziej.
A patrz jak, a patrz jak teraz skaczę.
Jeszcze.
Nie. Mogę na drzewo wskoczyć. Oj.
Drzewo jest śniegowe ze śniegu. Nie wiem, dlaczego tak wymyślili. Że drzewo jest ze śniegu.
Mogę przynajmniej na jedną chmurę. A to jest w ogóle jakaś chmura. Patrz. Mogę wchodzić po chmurach. Dobra. Idziemy ludzie na planetę.
Ulepsz. <gasps> Ile ja dostałem?
Ile?
Widzowie.
O kurde!
Dostałem pół.
Dostał pół tysiąca, znaczy dostał pół, pół pię, um, ćwiartkę, ćwiartkę um, stu tysięcy. dwadzieścia pięć tysięcy. A teraz ma pół dziesięciu tysięcy, czyli pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, ja sobie sprzedam. Ale chcę sprzedać. Bam, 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 bam. Dobra. Zabawimy się. Dobra. Ja widzę, że już mam troszkę tysięcy.
Widzowie, nagramy za pół godziny.
Co?
Nagramy nowy odcinek. Z taką główką, co goni.
Nie, nagramy po prostu. Nie wiem, coś spróbuję.
Jakąś grę.
Tak, pobawi, jakąś pobawimy się. Dobra. Ehm, dzisiaj to jest chyba na tyle. Patrzcie. Jak szybko zarabiamy pogody dwa tysiące. Ehm, otóż um, dwieście I Q macie, jak teraz zasubskrybujecie. Jak pod kolejnym odcinkiem z...
Patrz, to, to jest moja głowa.
No.
Obok. Obok. Czy muszę już ulepszyć?
Dobra, teraz sobie pójdę ulepszyć. Dobra. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, który obok niego jest. I jak zasubskrybujecie, macie dwieście I Q. Pod kolejnym filmikiem zobaczymy, ile będzie I Q. I mogę mieć na razie taką głowę. Patrzcie. Wielka, co nie? I mogę teraz... Wow! Mogę teraz przez to... Mogę! Czy mogę? Dobra, mogę. Dobra. Woo! Jest, dobra. Tam wcześniej byłam troszkę za mało wysportowany. A teraz patrzcie. O! Jest, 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 jem, jest, jem, jest, jem, jest, jem. A tu jest, dobra. Nie, nie, dobra. Ja się z wami żegnam. Cześć, no i pa, pa.
Do widzenia.